Gdzie ja jestem?
Hey there. Don't talk.
Idziemy poszukać K F C. Halo. Policja. Gdzie mogę znaleźć K F C? No. Nie wiem, dopiero dołączyłem.
Hey, looking for K F C.
Jest. Tak.
Here.
Dzięki.
N for what?
Czy mogę zamówić kurczaka? Nikogo tu nie ma. Gdzie jest K F C? Teraz mam swoje auto. Swoje własne auto.
nine ninety-eight.
Co tu się dzieje?
Get out.
Co? Co? Co ty robisz?
Get off the field.
Czemu?
Because they say so. Or you will be Zadrzymany. Support. Give raid.
Stop. Moje oczy. L E G I A.
Give him.
Hej. Dlaczego mnie popychasz? Niemiła obsługa meczu, jedziemy dalej. Niedobrze. Co ty robisz? Patrz.
What?
Kto za to zapłaci? Słucham. Co tu się dzieje?
Murder.
Nie. Milicjant.
Is there anything, sir? What's wrong with you?
Co z moim autem? Panie, zapraszam do radiowozu, porozmawiamy na komendzie.
Car crash.
Zapraszam. I co teraz? Dobrze, proszę opowiedzieć, co się stało. Nie. Czyli wnosimy do sądu oskarżenie, czy nie? Nie. Dobrze, pan jest wolny. Gdzie jest K F C?